Poczekajcie, zaraz będziemy przy jakimś cave'ie. Ojeju, ten radar to jest może troszeczkę oszustwo, że tak to sobie... Dobra, jest cave, bo jest już ba... Jest marmur, jest też cave. A marmur jest fajny, mi się marmur przyda. Bardzo lubię z niego robić domki. Patrzcie, jak miło. Od razu, od razu. Welcome to. Tu. O, już tu. Dobra, tu jest dirt. Okej, to sobie tym cobblestone'em będziemy łatać dziur. Musimy sobie porobić mosty, bo cienko to widzę trochę. Bez mostu. Musimy zrobić zejście w ogóle na dół. Left ore miner. Jestem, czuję się zaszczycony, że dostałem nowe osiągnięcie. Achievement. Teraz się tak zastanawiam. Tam jest to rzadkie, tam jest to rzadkie, tam jest to rzadkie. Uuu. Co tu wypada? O, to musimy, z tego będziemy robić nasze narzędzia. Na razie, na razie wolę tego. O! Kur. Debele. Czekajcie, ciekawe, czy z tego da się zrobić kilof. Nie. Uuu. Fail. O, dobry znak. Jakoś, ja się boję takich dziwnych dźwięków, ale jak jakoś jestem z wami, to się aż tak tych dźwięków dziwnych nie boję. Op. Robi, pochodnie marnujesz. Będą ko teraz będą komentarze. Będą zapewne komentarze. E, tam komentarze jeszcze nie będzie, bo nie...
Jezu. Dobra ludzie, teraz nie obijamy nic, tylko zbieramy. Cały czas zbieramy, bo... Tina? Nie wiem, co to jest. Ale jakby autorzy Minecrafta by chcieli przerobia, przerabiać wszystkie mody na, na język polski, jakby to zrobili, to naprawdę mam do nich wielki, wielki szacunek, bo tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I coś tak, takiego zrobić, to to jest naprawdę duży wyczyn. Przetłumaczyć wszystkie mody na język polski. Tam jest tam. O, patrzcie! Nasz, nasz ukochany kolega. Nie wiem, czy ja ich będę używać. Wis krystal. Wiś. Dobra, to tutaj musimy jeszcze coś. Wszędzie jest, wszędzie wszystkiego dużo, ale nie ma w ogóle żelaza. Węgiel to mi niepotrzebne. Tymczasowo mi to niepotrzebne. Początki zawsze trudne. Posrany gravel. Kto nie cierpi gravelu w Minecrafcie, łapka do góry. Kurde. Tina. Cina. Koper. La. Kurde, bo tam na dół zeszedł chętnie. Dobra, wiecie co? Schodzimy. Au. I dlatego nigdy nie kopcie pod sobą. Kurde. Dobrze, że mam deski. Dobra.
Dobra, to to wykupiemy, co tutaj jest wszystko. Prawie wszystko, bo tego tutaj będzie za dużo. Szczególnie węgla.